Loosira kontra T Y, T Y czyli Baby, prośba o pauzę. Are you freaking kidding me? Ale naprawdę? No dobrze, więc w takim wypadku musimy jeszcze chwilkę sobie tutaj poczekać, zanim to wystartuje. Ejajajajajajajajaj. No trudno. Jakoś to przeżyję. Chyba. Mam nadzieję, że jakoś przeżyję. Przeżyjecie razem ze mną. Małe problemy techniczne najwidoczniej są. Mm, mam tylko jedną rzecz do powiedzenia na ten temat, na temat tych małych problemów technicznych, które teraz są.
Oh, for God's sake!
Mniej więcej tyle. Go, go, go. Tak, ostatni kielon i można grać, dokładnie. Jest. Go, go, go. Startować. Good.
Game resumed.
Wystartowali. Po stronie lewej w kolorze czerwonym jest Loosira, gracz, który aktualnie, aktualnie prowadzi dwa do zera. On wygrał koreańskie kwalifikacje do Home Story Cup. To są ćwierćfinały. osiemset siedemdziesiąt pięć dolarów mają obaj gracze już tutaj um, zagwarantowani. Awans do kolejnej rundy, no to łącznie zagwarantowane będzie wtedy dwa tysiące dolarów. Za wygranie turnieju dziesięć tysięcy. A P M Loosiry podczas dronowania średnie trzysta, bo to jest Loosira. Gracz znany z bardzo mocnej mechaniki i solidnego makro. I ma też taki bardzo fajny styl, taki, no taki masowy zerg, o tak powiem. Naprawdę, zobaczycie, obejrzycie, jak on gra i w jaki świetny sposób kontroluje swoją armię. Bardzo mi się podoba Loosira. E, na początku Wings of Liberty pojawiał się, ładnie ogrywał przeciwników. Teraz troszeczkę już tutaj zaginął, ale może czas mu wrócić. Czas wrócić do lepszego grania. Trzymamy oczywiście kciuki za niego, trzymamy kciuki za dobrych graczy. Um, mamy tylko jednego Protossa, taka mała ciekawostka. Jest tylko jeden Protoss w turnieju aktualnie. Został, ostał się tylko jeden Protoss, jest nim Parting. Um, co do reszty graczy, to pozwólcie, że już wam mówię, jak to wszystko wygląda. Um, ćwierćfinały. Flash Snute. Flash wygrywa trzy do zera um, z Snutem. Kolejny ćwierćfinał Tejza Hian. To jest właśnie w tej chwili rozgrywane.
Następny ćwierćfinał Parting Jaedong. To będzie rozgrywane za pewien czas, natomiast my widzimy, jesteśmy w grze T Y, czyli Baby kontra Loosira. To gra aktualna, to jest teraz. dwa do zera. To widzicie. No i tylko jeden Protoss. Tylko jeden Protoss. Ogólnie Protosów w turnieju w round of, kiedy była runda trzydziestu dwóch graczy, było jedenastu, Terran dziewięciu, Zergów dwunastu. W Round of sixteen było tylko pięciu Protosów, Terran pięciu, e, em, Zergów sześciu, randomów zero. No i w ćwierćfinałach mamy jednego Protossa, trzech Terran, czterech Zergów. W półfinale jest już na pewno jeden Terran, a kto dalej, co dalej, to się zobaczy jeszcze. To będziemy wiedzieli za pewien czas. Overlord jest przeganiany, a kysz, a kysz, niech stąd spada, on tu jest całkowicie niepotrzebny. O, dostało mu się z lekka, ale i tak uciekł. Ym... Tak się zastanawiam, co wcześniej grał Loosira. Niestety tego nie widziałem, nie miałem okazji zobaczyć jego gier, bo byliśmy w grze z Flash kontra Snute. Myślałem, że będą trochę lepsze spotkania. Pierwszy mecz Flash Snute był naprawdę na wysokim, ciekawym poziomie, mimo tej przewagi z od pewnego momentu Flasha, ale... No i zabije Owka. T Y zabił Owka. T Y bardzo ładnie miażdżył graczy. Jest z tego samego teamu co Flash, oczywiście K T Rolster, jest to drużyna Kespy. Was? Okej, dobra, creep rozprzestrzenia. Tak się przez chwilę zastanawiałem, o co w tym wszystkim chodzi. Dwa creep tumory zostały posadzone, kosztowało go to siedemdziesiąt pięć minerałów, ale to jest ciekawa zagrywka ze strony Loosiry. Chce mieć z przodu jak najszybciej ten creep, to ma sens, będzie wiedział, co się dzieje, będzie wiedział, kiedy agresja się w jego stronę będzie zbliżała. Z drugiej strony wystarczy jeden skan i tego już tutaj nie będzie, ale i tak ciekawa, ciekawa opcja. Podoba mi się to, co teraz widzieliśmy, co zrobił. Mm. <laughs> Padło pytanie, co jem, że nie kontroluję. Nic, nic na szczęście nie jem. Mamy bunkier z przodu, więc to nie jest normalny mecz. To ewidentnie nie jest standardowe T V Z, które jesteśmy przygo-, do którego jesteśmy przyzwyczajeni w Europie. To jest coś dziwnego. <laughs> O tyle mogę powiedzieć, że jest coś dziwnego. Owszem, takie zagrywki jak stawianie ekspansji, a potem e, pozbycie się i postawienie jakiejś technologii zdarzały się, ale to na przykład czasami Spire było gdzieś ukrywane, gdzieś bardzo, bardzo daleko. Mm. No okej.
Niech będzie. Niech tak zostanie. Um, wiedział oczywiście, że to coś... No przecież się domyślił, że się tej ekspansji pozbył przeciwnik. Czwórka Queenów się pojawiła. Dziękuję bardzo za dostarczenie yerby miłej pani. No i teraz Marinesy próbują nie pozwolić temu creepowi się rozprzestrzeniać. Ma dużo creepu, będzie wiedział, kiedy Heliony się pojawią. Świetna zagrywka. Kurde. Naprawdę fajna zagrywka. Prosta rzecz, a cię jak bardzo, bardzo cieszy. Dlatego też ja nie mogę się doczekać Heart of the Swarm, przepraszam, Heart of Legacy of the Void. Będzie tyle nowych zagrywek, tyle rzeczy będzie rozgrywało się nowych, których będziemy się uczyli od zera. To będzie jak wyjście StarCrafta trzy. Dosłownie. To będzie coś w tym stylu. Pięknie. Po prostu pięknie. Co ciekawe, z przodu jest piątka Queenów, która prze-, ma zadanie przeganiać tą armię. dwadzieścia cztery lingi, speed na banelingach. Trzecia baza dopiero jest przyjmowana. Jest um, postawiony ten Spire. To jest dosyć wczesny Spire, wcześniejsze e, niż w takim standardowym T V Z, w, które parę razy mieliśmy już okazję dzisiaj oglądać, wczoraj oglądać. Ale dzięki temu można trafić na fajne okienko, gdzie właduje się do bazy przeciwnika i rozwali mu się trochę eko, zanim będą postawione te... Zanim będą postawione oczywiście, mm, oczywiście, oczywiście wieżyczki. Lingi prawą stroną na obiegnięciu. Hmm, chyba tego nie zauważył, chociaż mógł się zorientować. Dobra, Heliony wracają do tego wszystkiego, lecą dwa medivaki, one zostaną zauważone, za, przylatują w pobliżu głównej bazy. Już to jest, już szykuje się drop, ląduje, widać to. Jest jakaś reakcja? Jest reakcja, lingi miały czas wrócić, a teraz lingi bardzo ładnie w bazie e, postanowił poharasować. Wraca się T Y, wraca się Baby, nie widzi sensu tutaj walczyć. No i to zobaczcie, jak te lingi pięknie działają. Niby niewiele, niby po troszeczku, a jakże upierdliwe są um, te jednostki. Miny chyba dwie zostały zniszczone, dobrze widzę? Tak, dwie miny stracił za parę lingów. He. Transfuzje na... S... O, jeszcze Bane'y się pojawiły. E, transfuzje na Spine'a. Podoba mi się ten styl, który pokazuje Loosira. E, podoba mi się też ta opcja z rozproszeniem creepu, bo to zmusza Terrana, aby zatrzymał się, ale my tu sobie gadu gadu. Był wjazd do naturala. Panie obserwerze, pilnuj pan tego jak należy, bo to nie wypada, żebyśmy tutaj czegoś nie zauważyli. E, trzy...
Podwójny Evolution Chamber późno. Tu jest ten mi-, du-, duży minus aktualnie Loosiry. On nie ma upgrade'ów. On nie ma tych upgrade'ów. Przeciwnik jakby chciał, mógłby niedługo zacząć, e, dwa dwa, bo armorka już czeka. Plus dwa do ataku się już rozpoczyna, a Loosira będzie w plecy z tymi upgrade'ami. Owszem, armia ma na podobnym poziomie. E, Eko lekko przeciwnika oberwało, ale mm, leciutko. Tyle co nic. siedem S C V dla Proto, dla Terrana, co to za problem? Rzuci sobie muła i już wraca do gry. I wraca do zabawy. No i to jeden jeden rozpoczęło się późno, to jest trochę plus jeden do ataku dla mutalisków. Ładnie creep jest rozprzestrzeniany, to trzeba go czyścić, to go wstrzymuje na ten pewien czas. Nie może zaatakować jakby chciał, gdyby jeden creep numer się utrzymał, to nie utrzymał się, a tak blisko było. U, tu jeden się utrzymał, za to lewą stroną stada mutalisków będzie leciało. Wbić się do trzeciej bazy. Mm-hmm. Tu się nie udało nic zrobić, bo czekał oddział Marinesów, wymusił co najwyżej jednego Stimpaka, mm, ale na tym się to zakończyło. No i dwa dwa, Proto, Terranowi się, czemu ja to mówię Protosowi? Terranowi się bardzo nie śpieszy. Um, widział jakie są, widział, że przeciwnik nie ma upgrade'ów, więc zdaje sobie sprawę, ależ creepem za chwilę nie powiem co zrobi. Nie powiem co za chwilę Zerg zrobi tymi queenami, jak rozwali ten creep po całej ym, tym miejscu. Będzie wyglądała, ten creep będzie wyglądał jak twarz nastolatka, który nie odkrył jeszcze mydła. E, chyba że właśnie T Y się tym zajmie. Dobra, mutale lewą stroną po raz kolejny będą kombinowały, będą chciał tutaj wpaść. Trzy wieżyczki, nie ma sensu z tym chyba jednak walczyć. Jedną zniszczył, jakby reszta była naprawiana, to by się nie udało i te plus jeden do ataku jeszcze nie jest gotowe. Gdyby było dla mutali łatwiej, bo mu oczywiście zaatakować. Um, próbuje złowić cokolwiek się da. W tym momencie złowił Supply Depot. Cztery bazy do trzech, czwartą dopiero Zerg w sumie dopiero po sobie postawił. Mm, ale ładnie creep wygląda, naprawdę. Creep ładnie wygląda. Oj, te queeny będą miały przechlapane. Banelingi już czekają. Ten creep jest tak potrzebny na właśnie master plan. Zaczyna się wjazd. Lingi u dołu też próbują się dostać, ależ go pojechał. To jest właśnie rój zergowski. Ależ lingi wpadają, T Y nie może nic zrobić. G G, Loosira wygrywa. Loosira pokazał, jak grać masą, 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 zmasował jednostki i ubił przeciwnika, awansował do kolejnej rundy.